Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Piotr podszedł do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini względem mnie? Czy aż siedem razy? Jezus mu odrzekł: Nie mówię ci, że aż siedem razy, lecz aż siedemdziesiąt siedem razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien dziesięć tysięcy talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aby dług w ten sposób odzyskać. Wtedy sługa padł mu do stóp i prosił go: Panie, okaż mi cierpliwość, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który był mu winien sto denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: oddaj, coś winien. Jego współsługa padł przed nim i prosił go: okaż mi cierpliwość, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się stało, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego, wezwawszy go, rzekł mu: Sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniósłszy się gniewem, pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu nie odda całego długu. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Gdy Jezus dokończył tych mów, opuścił Galileę i przeniósł się w granice Judei za Jordan. Oto słowo Pańskie. Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, Bóg objawia się nam jako ten, który nieustannie walczy o nas, walczy o każdego człowieka, o to, abyśmy mieli życie. Życie w pełni, życie nieprzypadkowe, życie, które bardzo mocno ma dać nam poczucie Potężnego fundamentu, który jest w Bogu. To jest życie w pełni, bo wiemy, że zawsze na Niego możemy liczyć, na Nim możemy się oprzeć, bez względu na okoliczności, jakie towarzyszą naszemu życiu. Fundament zbudowany z Jego miłości, z tego poczucia, że jesteś kochany, że jesteś kochana we wszystkim. Z tego poczucia, że nie są w stanie zniszczyć cię twoje grzechy, niepowodzenia, upadki, bo twój Bóg jest tym, który podnosi. I ten fragment Ewangelii, którego dziś wysłuchaliśmy, ma swój początek w przypowieści o pasterzu, który zostawia całe stado, żeby udać się za jedną zagubioną owcą. To ta przypowieść otwiera teraz serię pouczeń skierowaną do nas, jego uczniów. W jaki sposób iść i szukać zagubionej owcy. Te słowa Jezus do nas wypowiada, żebyśmy odnaleźli się w Jego misji. Ale fundamentem tej misji, żeby każdy z nas pozwolił się Bogu posłać do szukania tych, którzy poginęli, jest osobiste doświadczenie bycia odnalezionym. Bez tego doświadczenia nigdy nie wyruszymy w tą drogę. Bez tego doświadczenia, bez pozwolenia na to, żeby Bóg mnie odnalazł w moim upadku, w moim poniżeniu, w mojej słabości, nigdy nie wejdę w to doświadczenie życia drugiego człowieka, żeby go podnieść, co najwyżej osądzić. Dlatego te słowa Jezusa najpierw musimy odnosić do siebie, to zobaczymy za chwilę. W poprzednim fragmencie tej Ewangelii Jezus najpierw tłumaczył ogólne zasady upominania, czyli jak odnajdywać tych, którzy w sposób zatwardziały trwają w grzechu, może nawet go właśnie nie zauważając. I pokazuje trzy stopnie napomnienia do tego, co może być gorszące, do wyłączenia kogoś poza wspólnotę. Dlaczego? Bo lepsza jest świadomość tego, że nie mam komunii z Bogiem i podjęcie później z tej perspektywy nawrócenia, niż życie w kłamstwie, że w takim razie wszystko jest okej, nie jest tak źle. I kolejny fragment, którego dziś wysłuchaliśmy, mówi o innym, innej formie podziału wprowadzanego we wspólnocie, czyli co mam zrobić, jeśli ktoś zawidzi przeciwko mnie, Piotr pyta. Ile razy mam takiej osobie przebaczyć? Jezus mówi Piotrowi, jeżeli zależy ci na budowaniu mojego kościoła, mojego kościoła, nie swojego, to zawsze.
I odwołuje się do sytuacji Lameka, czyli do tej historii Kaina i Abla. Kto zniszczyłby Kaina, kto by zabił Kaina, miał ponieść siedmiokrotną karę. A Lamek mówi o sobie, że o, za mnie to siedemdziesiąt siedem razy. Jezus to odwraca, używając właśnie tego zwrotu. Mówi, że nie zemsta, ale przebaczenie, nie zwycięstwem. I pokazuje nam przebaczenie jako drogę do budowania Kościoła, do budowania Kościoła, który objawia Jego chwałę. Tylko kiedy będziemy wspólnotą ludzi, którzy potrafią sobie nawzajem przebaczać, w naszym życiu inni dojrzą chwały Chrystusa. Tylko jeżeli będziemy wspólnotą, która uczy przebaczenia innych, prowadzi do pojednania, staniemy się gotowymi do tego, żeby Jezus nas wysyłał do szukania tych, których poginęli. Zobaczcie postawę tego sługi, któremu tak wiele darowano. Stoi przed Panem i kłamie. Mówi, nie wtrącaj mnie do więzienia, ja ci to wszystko spłacę. Nie byłby w stanie, musiałby kilkanaście razy przeżyć swoje życie, żeby to zrobić. Doskonale wiedział, że nie jest w stanie, a i tak kłamał. I zobaczcie, że ta sytuacja go nie uwolniła. Czy przebaczenie nie powinno być doświadczeniem uwalniającym, przynoszącym pokój? Takie poczucie, że ło, jaki ciężar ze mnie spadł. A ten człowiek nie odchodzi uwolniony. Chociaż odzyskał swoje życie. Mógł razem z całą rodziną do końca życia być w więzieniu, jako niewolnik, żeby przynajmniej odpracować część długu. I został uwolniony i yy, nie czuje się taki. On jest rozgniewany. I swój gniew, swoją frustrację objawia wobec swojego współsługi, który coś tam, jakieś drobne rzeczy był mu winien i go chciał za to udusić nawet. O czym to świadczy? Że to, że otrzymuję od kogoś przebaczenie, nie znaczy, że jestem w stanie przyjąć. I żeby zacząć przebaczać zawsze i nie pytać się o to, czy warto, czy powinienem, to trzeba mieć w sobie żywe doświadczenie, jak wiele mnie zostało przebaczone. Jeśli dziś masz problem z tym, żeby komuś przebaczyć, to myślę, że warto wrócić do tego pytania, czy ja pozwoliłem Bogu, żeby mi przebaczył? Czy przyjąłem przebaczenie, które płynie dla mnie od Boga?
Czy dalej jestem niewolnikiem grzechu, swoich niewierności, upadków? Czy dalej jestem niewolnikiem swojej pychy i mówię Bogu, ja Ci to spłacę. Teraz zobaczysz już po spowiedzi, ja już będę takim idealnym człowiekiem i zobaczysz, że zasłużyłem na to przebaczenie, które mi dałeś. Że ono się nie zmarnowało. Zbadaj dziś swoje serce. Pod tym kątem właśnie. Czy przebaczenie, które Ci zostało udzielone, czy dług Twój wynikający z grzechu, który został dawno przekreślony krwią Chrystusa, czy to doświadczenie stało się przestrzenią Twojej radości i poczucia wolności? Jeśli nie masz żywego doświadczenia zbawienia w sobie, nie będziesz przebaczać. Jeśli nie masz żywego doświadczenia zbawienia w sobie, nie pozwolisz się Chrystusowi posłać, żeby szukać tych, którzy się pogubili. Proś dziś w tej Eucharystii, bo to się dzieje teraz, tu, w tym miejscu. Doświadczenie naszego zbawienia. Moc Chrystusa w tym sakramencie dla każdego z nas się objawia. Proś Jezu Chryste, dotknij dziś mojego serca, uwolnij mnie z pychy. Uwolnij z tego poczucia, że sam sobie muszę we wszystkim wystarczać. Otwórz moje serce na doświadczenie ogołocenia, poczucia bezsilności przed Tobą. Żebym w takiej prawdzie o sobie stanął przed Tobą dziś, pozwalając, żeby moc Twojego przebaczenia dotknęła mojego życia i stała się prawdziwą wolnością. Żebym wyszedł pełen radości, wolny, wiedząc, gdzie jest tego źródło, w Twoim przebaczeniu. Bo wtedy nie będę miał problemu z tym, żeby przebaczyć. Żeby ciągle jątrzyć i pielęgnować sobie myśli o tym, co się złego stało w moim życiu i jak telenowela, nie? Kolejny odcinek kolejnego dnia. Przerabiać to samo. I sam siebie zabijam tym. Sam siebie niszczę. Nie ci, którzy mnie wtedy zranili. Oni to raz zrobili, ja dzisiaj sam się zabijam, bo nie pozwalam sobie, żeby przebaczenie Boga, to co usuwa skutki grzechu też innych z mojego życia, dotknęło tego życia, tego co boli.